W pierwszym w tym roku wydaniu programu walentynkowy koncert zespołu Enej w Końskich. Nowe propozycje programowe Koneckiego Domu Kultury. W minioną niedzielę w hali sportowej z okazji walentynek odbył się koncert polsko-ukraińskiej grupy Enej. Ten niezły zespół grający muzykę z pogranicza rocka i folku konecka publiczność mogła obejrzeć i wysłuchać dzięki impresariatowi artystycznemu Grażyny Świętochowskiej.
Pani Grażyna Świętochowska od już no, sporo, wielu lat kieruje impresariatem artystycznym w Końskich. Pani Grażyno, rzadko widzimy panią i jakieś tutaj znane gwiazdy estrady w Końskich. Jeździ pani po całej Polsce, a bardzo rzadko widujemy panią i artystów w Końskich.
No ja się z tym nie zgadzam. Teraz mamy koncert walentynkowy, koncert zespołu Enej, na który bardzo czekałam. Ukochany nasz zespół, który da dzisiaj takiego czadu u nas w walentynki, ale przecież było i Kombi, i Maryla Rodowicz, i Blue Cafe, no już nie pamiętam, i moi ludzie z Końskich wiedzą o tym.
Tak, ja celowo zadałem takie pytanie, bo są i tacy, którzy mówią, że za mało jest tych imprez w Końskich w naszym mieście.
No ile możemy, to organizujemy tutaj na tej koneckiej naszej hali, ale również jeździmy z zespołami po całej Polsce.
Enej powstał kilkanaście lat temu w Olsztynie i na swój pierwszy sukces musiał czekać ponad pięć lat. Dotąd wydali kilka płyt i objechali ze swoim programem także kilka krajów w Europie i na świecie.
Panie Piotrze, zespół powstał w Olsztynie w dwa tysiące drugim roku, to już czternaście lat, a wy się w ogóle nie starzejecie. Przeczytałem w internecie, że jest to grupa polska. Mnie się wydaje, że to jest taka mieszana, ukraińsko-polska, ponieważ chyba trzech was z grupy, zespołu ma korzenie ukraińskie. Czy to prawda?
Tak, to prawda. Faktycznie czternaście lat ten zespół już istnieje. No my określamy się jako zespołem polsko-ukraińskim z, z tego pierwszego, z pierwszego miejsca Polski. Zespół powstał w Olsztynie, zespół e, tworzą e, i chłopacy narodowości polskiej, ukraińskiej, co dla nas generalnie nie ma żadnego znaczenia, bo dla nas łączenie dzisiejszych, dzisiejszych czasach kultur, dziś, w dzisiejszych czasach jedność, szczególnie mowa tutaj o młodym pokoleniu i młodych osobach jest jakże cenna, jakże istotna, więc my się swojej tradycji, swojej kultury nie wstydzimy, a staramy się ją szerzyć i jednoczyć, co się wydarzy dzisiaj podczas tego koncertu.
No na pewno się spodobacie. A chciałem zapytać o rodowód nazwy Enej. Dlaczego wybraliście taką nazwę dla grupy?
Nazwa Enej pochodzi od bohatera książki Iwana Kotlarewskiego Eneidy. Książka, która ma, jest mocno zakorzeniona, jeśli chodzi o literaturze ukraińskiej. My zakładając ten zespół, ja wtedy miałem, e, odejmujmy Boże, trzynaście czy czternaście lat i ta książka była kojarzona przeze mnie, ta nazwa również, więc ktoś tą nazwę podczas próby zaproponował i ta nazwa stąd jest i ta nazwa jest jakże pozytywna w swoim znaczeniu, jeśli chodzi o to, o to znaczenie literackie. Mowa tutaj o kozaku, który podróżował, który jeździł po świecie, który szerzył uśmiech i radość. To samo, co chcemy robić my.
Długo czekaliście na sukces. dwa tysiące drugi rok, przypominam jeszcze raz, grupa powstaje, a pierwsza płyta chyba w dwa tysiące ósmym, czyli napracowaliście się do, do tej pierwszej płyty.
dwa tysiące drugi rok, ten start, wszyscy byli w bardzo młodym wieku, była to grupa uczniów, jeżeli tak to mogę określić, nawet po części, studentów również, dlatego do niczego nam nie było śpieszno, każdy potrzebował się dotrzeć przez te, przez te czternaście lat, wiele osób się w ten zespół przewinęło, wiele gatunków muzycznych też przerobiliśmy, jeśli chodzi również o instrumenty, o szukanie własnego stylu, sposobu brzmienia, tego, co chcielibyśmy osiągnąć na scenie, więc taki okres jest jak najbardziej zdrowy, trzeba swoje wypracować, trzeba swoje przejść, żeby później próbować czegoś osiągać i być świadomym tego, co człowiek chce się osiągnąć, tak jak w życiu. No. Człowiek uczy się na błędach, żeby później tych błędów nie popełniać, bądź popełniać mniej. Tak samo było tutaj. Trzeba było przejść swoją drogę um, artystyczną, koncertową, spróbować z lewej, z prawej strony, żeby być w miejscu, w którym się jest.
Dotychczas wydaliście pięć płyt. Ostatnia płyta dokładnie wyszła rok temu. Jakie najbliższe plany, jeśli chodzi o nagrania?
Pewnie od takiej stricte zwykłej płyty enejowej chwilę, po, chwilę się wstrzymamy, ponieważ przez ostatnie trzy lata singli i wydawnictwa naprawdę było dosyć dużo piosenek, które trafiają do rozgłośni radiowych medialnie. Więc co w najbliższych planach? Chcielibyśmy wydać płytę z kolendami. Chcielibyśmy nagrać bądź przygotować do koncertu Eneja akustycznie. Taki koncert zalążek był w dwa tysiące czternastym roku pod koniec, w grudniu, razem na wspólnym koncercie z Goranem Bregovićem w Zabrzu, więc Enej akustycznie nam się marzy, marzy nam się Enej kolendowo, więc marzeń i przed nami mnóstwo wyzwań również, więc na pewno jeżeli e, słuchacze, państwo, fani czy ktokolwiek inny chciałby zobaczyć zespół Enej, to na pewno teraz pierwsza będzie z tych dwóch rzeczy, czyli kolendy bądź koncert akustyczny.
Jakie utwory, które piosenki z których płyt dzisiaj zaprezentujecie tutaj naszym koneckim fanom grupy Enej?
Jak najbardziej wszystkie utwory, które są, wydają mi się, kojarzone, singlowe, radiowe, łącznie które były z teledyskami, bo jest taka zasada, do której my się też łapiemy. Uważam, że ludzie bawią się dobrze przy tym, co znają, więc będziemy grać wszystko to, co jest e, kojarzone z zespołem Enej, ale jak również utwory, które mogą być mniej znane, głównie nasza ostatnia płyta, ale z poprzednich również kilka utworów dzisiejszego Popołudnia wieczoru zabrzmi.
To cóż, życzę panu i całej grupie udanego, dobrego koncertu i do zobaczenia może jeszcze raz kiedyś w Końskich. Dziękuję panu bardzo.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam.
Ze względu na przepisy prawa autorskiego możemy Państwu zaprezentować jedynie krótkie fragmenty z tego żywiołowego koncertu.
Dobra, słuchajcie, wszystkie ręce jak najwyżej! Gwiazdy mówią, że gdy zasną, zbudzą się na nowo. Zbudzą się w innym kolorze, jakaś chemia w śpiew. Coś tak czuję, że u ludzi może być tak samo. Zatem ja dziękuję, tutaj świetnie bawię się. Laj, la, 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 la. Taka inkarnacja głosu, dlatego nie chcę spać. Choć boli, to ja wiem, że mogę rady dać. Więc złe na kolejny dzień bajek nie czytaj, bo wszystkie bajki dobrze znam. Ja bardzo boję się obudzić tam, gdzie mam. Oj, tak ja już muzyczenki, muzyku що чули мене намивай чару молодої, щоб у неї гарно було. Йо, я бажаю такого, щоб у них не було зло, щоб співати разом удвох. Йо, чару наливай, за наше многая, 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 многая літа. Разом заспівай, за наше многая, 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 многая літа. Smakuje życie! Słuchajcie, chcemy zobaczyć wszystkie, ale to wszystkie ręce jak najwyżej! To odważny na górze, zapraszamy do nas na dół. Hop, hop, hej! Ty masz to w sobie, życia smak na co dzień, ale poddasz się na pewno zakochaniu chwilą jedną, taką chwilą sobie. Kiedy nocą słońce jest, kiedy sen to rzeczywistość, to pozwoli ci na wszystko. O, jak smakuje życie, chwilę już na życie, to chwilą warto żyć. O, jak smakuje życie, Chwilą naszym cię, chwilą warto żyć, bo chwilą warto.
Konecki Dom Kultury, wychodząc naprzeciw zapotrzebowaniu, pomysłom, nowym propozycjom mieszkańców ziemi koneckiej, przygotował trzy jakby działania programowe nowe, które chce przedstawić i zaproponować właśnie konecczanom. Rozmawiam z zastępcą dyrektora Koneckiego Domu Kultury, panem Dariuszem Ogłozą. Panie dyrektorze, proszę nam przedstawić te pomysły, te nowości, jeśli chodzi o działalność Koneckiego Domu Kultury. Dzień dobry przede wszystkim.
Dzień dobry panie redaktorze, dzień dobry państwu. Pierwsza propozycja nosi tytuł Przyjaciel Kultury. Jest to tytuł dla mieszkanki, mieszkańca miasta i gminy Końskie, najaktywniejszego odbiorcy naszych działań, imprez, przedsięwzięć organizowanych w naszej placówce. Każde wydarzenie kulturalne, na przykład właśnie wspomniana wystawa, jakiś koncert, może jakaś inna jeszcze forma naszej działalności, będzie oferowało uczestnikom takiego wydarzenia specjalne karty zatytułowane Przyjaciel Kultury. Osoba, która w danym okresie, w danym powiedzmy roku zbierze największą liczbę takich kart, otrzyma oczywiście nagrodę, no i statuetkę Przyjaciel Kultury. Działanie to ma na celu stworzenie możliwie szerokiej grupy społecznej, która z czasem stałaby się naszą, podkreślam, naszą publicznością. Drugie działanie to jest pierwszy konecki konkurs fotograficzny M G D K Okiem Koneczczan. Jest to działanie skierowane do wszystkich mieszkańców miasta i gminy Końskie, bez względu na wiek, jak również używany sprzęt fotograficzny. Może to być zarówno jakiś profesjonalny aparat fotograficzny, lustrzanka, ale może to być zwykła komórka, bardzo powszechna dziś forma uwieczniania czasu i, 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 i sytuacji. I osoba, która będzie zechce uczestniczyć w naszych wydarzeniach, imprezach plenerowych również, albo przede wszystkim plenerowych, będzie mogła wykonywać zdjęcia. I finał konkursu odbędzie się na początku przyszłego roku. Będzie to wtedy też możliwy taki szeroki przegląd wydarzeń, działalności naszej placówki. Połączona, ten konkurs będzie połączony z wystawą i myślę spotkaniem z, ze znanym fotografikiem. U nas też w mieście są tacy artyści fotograficy, którzy mogą jakąś tam, jakieś tajniki właśnie fotografii artystycznej zdradzić. Przewidziane kategorie to jest zdjęcie artystyczne, bo są pewnie takie osoby, które takie zdjęcia mogą zrobić, ale na przykład będzie też kategoria na najbardziej zabawne zdjęcia. Trzecie działanie jest to działanie, które nazwaliśmy Otwarty Dom Kultury. Jest to pierwszy program dla mieszkańców, skierowany do mieszkańców, animatorów kultury, różnych grup formalnych, nieformalnych, stowarzyszeń, umożliwiający realizację ich pomysłów. Regulamin tego programu będzie, myślę, zamieszczony w ciągu kilku najbliższych dni na stronie naszej, ja tutaj może podam w w w kropka d k końskie kropka p l. I tutaj chciałbym podkreślić, że zależy mi na otwarciu Domu Kultury, na udostępnieniu jego zasobów. Dzięki temu z jednej strony zrealizujemy nasz statutowy program działań i wydarzeń, z drugiej zareagujemy na inicjatywy i, co ważne, potrzeby mieszkańców. Od początku będziemy chcieli współpracować z różnymi organizacjami. Zasady tej współpracy będą, myślę, transparentne i zaktywizują nowe osoby. Ja bym tutaj chciał jeszcze dodać, że taką wartością, myślę, dodaną będzie nasze wsparcie merytoryczne. To również wprowadzi nowe formy rozwijania zawodowego naszych instruktorów.
No cóż, jak z tego słyszymy, propozycje są dość ciekawe, interesujące, ale zobaczymy, jak one się tutaj pokażą w praktyce, jak to, jak to wyjdzie już w konkretnym ich wprowadzaniu w życie, czego panu i tej placówce życzę i również widzom, odbiorcom koneckiej kultury również, żeby one się przyjęły i weszły na stałe do kalendarza kulturalnego naszego miasta i gminy. Dziękuję, panie dyrektorze, za rozmowę.
Dziękuję bardzo i oczywiście zapraszam wszystkich do uczestniczenia w tych programach.